Dzień w minutę, Michał Kobosko. Podobno tuż przed świętami wypada odejść od tematów politycznych, dać ludziom odpocząć od tych problemów, którymi wszyscy żyjemy na co dzień. Problem w tym, że w tym roku, przed tymi świętami, właściwie wszystko jest polityczne. Polityczna jest pandemia i jej skutki. Polityczne jest to, że czekamy dziś z mieszaniną niecierpliwości i nieufności na szczepienia. Polityczne jest to, że w tym roku mamy ograniczoną możliwość spotkania naszych najbliższych, naszych przyjaciół na święta. Polityczne jest to, że naszym dzieciom odebrano możliwość chodzenia do szkoły i odebrano im ferie zimowe. Siedzą długimi godzinami przed ekranami, tracąc powoli elementy tego, co powinno być normalnym dzieciństwem. Polityczne jest zamknięcie sklepów, polityczne jest zamknięcie granic, to, że tysiące naszych kierowców utknęły za kanałem La Manche, to, że dziesiątkom tysięcy odebrano możliwość przylotu na święta. Właściwie wszystko wokół nas jest w jakiś sposób polityczne i takich tematów nie unikniemy w czasie tych świąt. Polityka jest dobra wtedy, gdy nie utrudnia dodatkowo życia, nie mnoży problemów i wątpliwości, tylko wtedy, gdy te problemy rozwiązuje, gdy ułatwia nam wszystkim życie. Właśnie takiej polityki życzmy sobie przed tegorocznymi świętami.